Dziś, dwudziestego szóstego lutego, w naszej szkole da się usłyszeć ogromny ryk, czyli rockowy y, koncert. Dochody z niego zostaną przeznaczone na leczenie Szymona Bisagi. Katedra, High Five, Catfish i Blue Balls Effect to zespoły, które dziś wystąpią podczas tego wielkiego wydarzenia. Jest ze mną Maciej Biegaj. Maćku, co sądzisz o ryku?
E, no, na Ryku jestem pierwszy raz w pierwszej klasie i bardzo mi się podoba. Na pewno przyjdę w drugiej, w trzeciej.
Jak się bawisz?
Jest super.
Który zespół przypadł ci do gustu?
Jak na razie Blue Balls Effect, ale dalej czekamy na katedrę.
Na katedrę. Tak jak raczej wszyscy czekamy na katedrę. Eee, czy wygrałeś coś na licytacji?
No dokładnie przed chwilą kupiłem, wygrałem bilety na Grease.
Był to twój zamierzony zakup? Bardzo chciałeś chyba, prawda, wygrać.
Tak, był zamierzony i w sumie doszło do limitu.
Muszę do limitu. Eee, czy e, znasz Szymona Bisagę?
Tak, jest ze mną w klasie.
Eee, co sądzisz o idei koncertów charytatywnych?
Myślę, że to jest bardzo ważne i przede wszystkim bardzo dobre i fajne, że potrafimy się zorganizować dla kolegi.
Jest tu ze mną Gabriela Pękala. Powiedz mi, co sądzisz o ryku?
E, Genialne wydarzenie moim zdaniem. Bardzo się cieszę, że dzisiaj przyszłam i fajnie, że możemy w taki sposób pomóc naszemu koledze.
Co sądzisz o zespołach? Jaki ci się najbardziej spodobał?
E, uważam, że Catfish było super. Ogólnie zespoły są naprawdę na wysokim poziomie, fajna muzyka i fajnie.
Jest z nami Filip Jaszczyk, przewodniczący naszej szkoły, który wygrał jedną z pierwszych licytacji. Filip, co wygrałeś?
Wygrałem podwózkę do domu, którą mi zafunduje pani Bednarska. Do tego jeszcze jest zestaw biżuterii i liczydło.
Dziękuję za uwagę. Wiktoria Walczyk, BOLO T V.